Na metodę. Piękne branie. Uuu. Ale ładny leszcz. Pewnie leszcz. Dzisiaj metoda, dzisiaj metoda króluje, no. Ciężkie dno. O Jezu. Nie wiem, czy ja tam dojdę w ogóle. Ale ciężkie dno. Gdzieś to tam wypadło, ale czy ja to znajdę? Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj to same miejsce co ostatnio, chyba że będzie inny film, ale to same miejsce co byłem czwartek. Zanęcone, więc czemu by nie. Metoda, klasyczny feeder, lecimy. No ja już gotowy. Standardowo metoda. Tutaj mamy wszystko już tutaj obcykane. Robale, kuly, zanęta, pelet, swing dynamic, zanęta ta co ostatnio. Trochę kukurydzy, płatków owsianych, jakaś tam zanęta co mi została. Ale jest jeden problem, nie wiem czy widzicie. Nic kompletnie nie widzę, nie wiem gdzie rzucać. Nie wiem jak obrać punkty. Nie wiem jak ja będę rzucał i czy się nie będę przerzucał. No ale poczekam godzinę, dwie. Może się zrobi lepiej. Lecimy. Dobra, zaczynamy od metody. Na metodę damy korna od razu, nie czajmy się. Korn musi być, leszcze są, więc i korn musi być. Małego korna, mam nadzieję, że płotki nie wejdą. Jak wejdą płotki, damy większego korna. A ja, dobra. Pyk, metoda. Pierwszy rzut rzucam daleko. Na razie nie mam klipa. Po prostu rzucam daleko. Widzę gości w łódce tylko, ale to mój punkt obserwacyjny jest cienki, bo się przesuwają, więc nic mi to nie dało. No i teraz zaczniemy od przyjemniejszych rzeczy, czyli klasyk. Klasyk. Założymy trzy pineczki, trzy pineczki na początek. Wezmę sobie trzy pineczki zanęty, najwyżej później dosypię. Na razie haczyk chyba czternastka z tego co pamiętam, ale mogę się mylić. Dobra, nabijamy podajnik i próbujemy. Jak to się mówi, wędki rzucone. Czekamy na wyniki. Szkoda, że nie widzę gdzie rzucam. Na razie jest to wszystko takie bardzo, bardzo na oko. No ale niestety póki mgła nie zejdzie, to ja nie mogę nic zrobić. Mam nadzieję, że do godziny półtorej zejdzie i będziemy mogli się cieszyć z celności rzutów. A na razie wszystko mniej więcej w jedno miejsce. Mniej więcej. Ach, była ryba, ale spina na metodę. Ajajajajaj, niedobrze.
Niedobrze, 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 ale... No ale coś się dzieje. Zaraz chyba inne haki założę. Znienacka mnie tu branie zrobiło. A ja nieprzygotowany człowiek. Mamy rybę, mamy. Tym razem na metodę. Piękne branie. Uuu. Ale ładny leszcz. Pewnie leszcz. Dzisiaj metoda król, dzisiaj metoda króluje, no. No zobaczcie, no zobaczcie. Pięknie. Będzie ładnie, ładny leszcz. No może i nie. Może i coś lepszego. Zobaczymy. Kurde, nie umiem w tą prawą stronę. Jest już tu blisko. Jest już tu blisko. No, coś ładnie muruje. Ładnie walczy. Już chyba jesteśmy blisko. Już jesteśmy blisko. Ładny leszczyk. Piękny. Ładny. Uj, uj. Dołem, dołem, chodź, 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 chodź. O, brawo. Piękny leszczyk. No, dzisiaj wam powiem, metoda króluje. Na razie dwa brania na metodę. Dwa brania na metodę. A na klasyczka nic na razie, ale mi to w ogóle nie przeszkadza, powiem. W ogóle. Piękny leszcinio. Piękny, piękny. O to chodzi. Jak jest metoda działająca, to jestem zadowolony. Metoda tobie siły doda. Leć. Leć. Mamy coś. Mamy chyba leszcza. Chyba leszcza. Znowu na metodę. Klasyk mi poleciał w powietrze. Straciłem szczytówkę. Niestety, ale metoda, widzę, dzisiaj działa odpowiednio. Elegancko. I o to chodzi. Tak musimy robić. Pięknie. Method feeder. U, jak zamurował. Widzicie, ale pięknie to chodzi. A klasyk dzisiaj nic kompletnie. Nic klasyczek, nic. Ale to leścinio, leścinio. Z kilometra go muszę ściągnąć. Może nie duży, ale leszcz. Akurat klasyka robiłem, bo mi szczytówka pofrunęła. No ładny, ładny. Ładny leszcz, pięknie. Dzisiaj metoda się spisuje. Ale dzisiaj dumny z metody jestem, powiem wam. Taki mniejszy, ale też ładny.
O, leć do wody. Leć do wody, mój leszczyku. Pyk. Poszedł. No, dzisiaj metoda to aż nawet mnie zaskakuje. Hmm, hmm, hmm. No popatrzcie, jak to dzisiaj ta metoda działa. A klasyk rzucałem i nie dość, że mi szczytówka poleciała do wody, to jeszcze podajnik. No ale wiem gdzie, niedaleko, więc będzie cieplej, to sobie wejdę pod do wody. Dobrze. Jest ok. I musimy pomału przerabiać klasyka, w sensie robić. Ale na łódki dzisiaj ludzi przyjeżdża. Mm. Oj, nie po drodze mi dzisiaj z klasykiem, nie po drodze. Najpierw coś mi się plątało. Zrobiłem od nowa, to już działało. Już w miarę to wszystko chodziło, rzuciłem. I pękła żyłka, którą dowiązuję oczywiście do plecionki. A metoda w międzyczasie sobie pyk, pyk, rybki robiła, pyk, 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 pyk. No tak, wiadomo. Tu, gdzie ostatnio metoda nie działała, teraz zaczyna pomału działać. Trzeba te rybki wytresować na metodę, będą brały. No teraz już mam grubszą żyłkę na klasyka, więc mam nadzieję, że teraz będzie great. Ale na klasykę na odbranie dzisiaj nie wiem, co się dzieje. Znaczy mi to nie przeszkadza, nie ogólnie. Metoda tam numer jeden, ale coś by mogło popukać, nie? Już zanętę rozrobiłem, robaki mam. No nie wiem, czekamy, czekamy. Cały czas na korna. Corn power, jest na razie power. Klasyk na razie nic kompletnie. Przerzucam dosyć często, ale kurde, nie chcę tam odpalić. Mi się wydaje, że rano rzucałem bardziej w prawo i miałem brania, a teraz nie bardzo, więc spróbujemy tutaj bardziej w prawo. Mgła zeszła, już widoczność jest odpowiednia, już wiem gdzie rzucam, ale od kiedy mgła zeszła, wszystko tak powiedzmy, że stanęło. Od tego czasu nawet nie miałem brania. Przed chwilą jakieś chyba puknięcie na klasyka, ale to tak powiedzmy, że tak nie jestem pewny. Klasyk teraz na trzy pinki, jeden biały. No i metoda cały czas Corn Power. No i czekamy, czekamy, czy się coś wkręci. Teraz wreszcie celnie rzucam od jakiejś godzinki, więc mam nadzieję, że może coś podejdzie i się wkręci. I coś się jeszcze zadzieje, bo tutaj jest tak, że szósta, siódma, ósma i nieraz w ogóle te ryby wycina i brań nie ma. Nieraz jest dzień, że można coś wydubać jeszcze tak do jedenastej, nie? No zobaczymy, no posiedzimy, zobaczymy. Dzisiaj deszczu ma nie być, więc A, jeszcze muszę do wody wejść tam, nie? Muszę wejść do wody tam daleko, bo tam mi poleciała szczytówka z koszykiem. Nie wiem jak, nie pytajcie. Tam gdzieś, ale tam płytko jest, to wie. Będziemy wchodzić, to nagram. Będzie fajnie. Mm. Dobra, zmienimy kulkę, bo na metodę na razie tak się nic nie dzieje. Damy coś żarówiastego. Damy tą różową Haribo. Na klasyka też nic. No ale tak jak mówiłem, tutaj takie jest jezioro, że jak trafisz, to jeszcze bierze tak ósma, dziewiąta, dziesiąta. Jak nie trafisz, to możesz się tutaj prężyć i najlepszy okres to jest właśnie piąta, siódma. A że ja piąta, siódma miałem, miałem mgłę, no to rzucałem jak rzucałem niestety. No ale próbujemy, próbujemy. Nikt się nie poddaje. Próbujemy, rzucamy, zmieniamy. Może coś trafimy w te gusta. Tu zmienimy może trzy białe. Albo damy dwa białe. O. Damy dwa białe. Małą czerwoną pinkę. Dobra, spróbujemy tak. Trzeba coś próbować, bo wszystko stanęło. Wszystko stanęło, nie ma nic. Nie ma brań, nie ma nic. Gdzie te ryby, to ja nie wiem. Ale na pewno nie, nie umiem. Dobra. O, pięknie doleciało. Będą ryby, będą, ale niestety u mnie to się za bardzo dzisiaj nie sprawdza. Macham wędą, a rybów nie ma. Więc rzucę jeszcze raz. Zaraz wyjdzie słońce i przystąpimy do akcji ratowania szczytówki. Będę wchodził do wody. Nie wiem mniej więcej gdzie to jest. Widziałem tylko plusk. Wiem, że jest tam płytko. Więc mam nadzieję, że dojdę. I chociaż szczytówkę uratuję, bo to zawsze zawsze kilka złotych do przodu, nie? Woda jest bardzo ciepła, więc nie ma problemu. No i to z rzucaniem jest problem, bo wiatr jest w moją stronę i brakuje mi zawsze dwa trzy metry. Aj, aj, aj. No to jest, podejrzewam, kluczowe. No ale na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Ale pływa ciężkie dno. O Jezu. Nie wiem, czy ja tam dojdę w ogóle. Ale ciężkie dno. Gdzieś to tam wypadło, ale czy ja to znajdę? To ja nie mam pojęcia. O matka. O, głęboko się robi. Chyba jednak nie dojdę. Podwinę spodnie kawałek. Ale gdzieś tu mi wypadła ta szczytówka. Gdzie to jest? Nie, to było gdzieś dalej. Chyba będzie bez szans. Tu już zaraz nic nie będę widział. Chyba że tam się jakoś wypłyca. Czekajcie, idę zobaczyć.
No nic tu nie widzę. Dno takie dosyć... To gdzieś jeszcze dalej poleciało, ale... Ale nic tu nie widać. Ona gdzieś poszła na dno. I tyle. Chyba będzie lipa z mojej rescue szczytówki. Tam coś w ogóle leży. No, coraz głębiej. O, słońce. O, jak słońce jest, to fajnie. Ale tak to butelki. Tu jakaś guma leży w ogóle. No nie, nie damy rady. Poleciało, to poleciało. Tam jest coraz głębiej. A dno jest niebezpieczne, jak dla mnie. O, tu jakaś ta jest przynęta. Dobra, nie będziemy łazić. Nie ma co. Wracamy. Ale jednak gdzieś poleciało dalej. Bym musiał wodery. Może kiedyś wodera przyjadę. O, następnym razem wezmę wodery, sobie tu wejdę i sobie znajdę. Rozpadało się. Ja już, jak widzieliście, po kąpieli. Od tego czasu ja mgła zeszła, nie ma brania, kombinowałem, kombinuję, fala jest. Więc tak jak mówiłem, tutaj tak szósta, siódma, maks ósma, chyba że jest bardzo dobry dzień, no to to się tam troszkę wydłuża. No ale dzisiaj widocznie nie jest dobry dzień, bo ani na metodę już później, ani na klasyka. Na klasyka w ogóle dzisiaj nie brania, nie? Nie wiem, co się stało. Uuu. Pomału się będę zawijał, idę jeszcze się napić kawy, coś zjeść. No i można pomału się zwijać, no bo myślę, że już dzisiaj to się nic nie wydarzy. Teraz już zaraz tu widzę słońce wychodzi, więc nie wróżę tu jakichś sukcesów. No ale dzisiaj powiedzmy, że metoda delikatnie się odegrała. Dobra, zjemy jeszcze kanapkę. Standardowo kanapka z masłem. Dopiję do końca kawy. Tutaj mam. No i tyle na dzisiaj, no bo co? No nie ma co siedzieć, nic się nie dzieje. Posilimy się, wypijemy i pomału będę zwijał sprzęt. A wędki niech sobie jeszcze leżą, akurat świeżo są przerzucone, więc mogą już leżeć do końca. Niestety z bólem serca mówię, ale nic się nie wydarzyło. Tak jak odcięło, co mówiłem, tak teraz. Nic się nie wydarzyło. Jeszcze klasyka spróbowałem tu na prawo, ale pff, myślę, że tu nie ma szans już nic wywalczyć. Albo wcześniej rano, druga, trzecia, albo liczyć na cud. Ale poprzednio cztery leszcze i lin. Wtedy klasyk wygrał. A dzisiaj niespodziewanie metoda odpaliła. Trzy leszcze, z tego jeden spadł po drodze, na pewno był leszcz, więc trzy ryby na metodę. Na klasyka dzisiaj niestety nic. Dzisiaj nie chciałem robaczków, dzisiaj chciały dumbbellsy. No ale nic, trzeba iść trochę pomieszkać, tak więc widzimy się w następnym filmie. A co będzie? A jeszcze zobaczę. Pozdro.